Kurwa. Jeszcze jakaś muzyka mi, kurwa. Pierdolona.
O kurwa.
Weźcie to, jak to się wycisza, ty?
Ale to już teraz nie możesz.
Kurwa mać.
Co, grę całą?
Co mam banować?
No muzykę.
No bo nic nie słyszę, napierdala mi ta muzyka w chuj.
Yasuo?
No to na pasku wchodzisz przecież. Nie wiem, zbanuj Nidalkę. Nie, nie, nie banuj Nidalkę.
Nie, nie daleki nie.
Kurwa, nie pojebało cię?
<laughs>
To jest moja postać ulubiona.
Ej, Damian, zbanuj Morganę.
Ty, ej.
Albo Sonę, Sona, Sona.
Ja pójdę...
Dinamida.
Ja idę ADC, nie wiem co to jest nawet.
Dobra, to idź AD carry, ja zagram na supporcie.
O, teraz mogę sobie wybrać, dobra, Nidale.
O kurwa.
A to jeszcze nie mogę sobie.
Nie.
Ty chcesz iść na AD carry? Nowa meta!
Kurwa. No to...
Dobra, bierz Nidalkę na AD carry i koniec.
Top pod ad.
O kurwa.
Dobra, top pod ad, dobra.
Nie no, nie, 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 nie.
Nie, ja gram na topie.
Dobra, bierz ADC.
Kurwa, ja...
ADC bierz. Nidalkę bierz, runy pod
Nie bierz
Ale nie da się
AD carry.
Nidalki.
kliknąć tej Nidalki.
<laughs>
Nie teraz. <laughs> Poczekaj chwilę. Ale weź tę Nidalkę, weź AD carry i koniec. Ja to wykeruję.
Kurwa, ja chcę Nidalkę.
Nie, nie, nie.
Gdzie ja idę?
Ty, ale ty...
Weź normalnego ADKera.
Ale on nie ma AD carry'ów.
Jak to?
Tam pójdę do kery.
On ma 11 level.
Zapadła cisza.
A?
<laughs>
O kurwa. Ty grasz w dżungli.
Ej, kurwa, nie da się tej Nidalki kliknąć spierdolonej.
Ja gram
Brzyjski.
Poczekaj, poczekaj, zaraz będziesz mógł.
na topie? Znaczy na dżungli?
Ej, a powiedzcie mi, czary jakie najlepiej wziąć?
Nie, na dżungli. No, na dżungli.
Ale na Nidalkę tam pod AD carry.
No. Ale czary, kurwa.
Ja. <laughs>
To heal i flash.
Nie mam flesza.
To weź kurwa wskrzeszenie.
Chyba.
Na 11 level jeszcze flesza nie ma.
Nie, jest flash, dobra, jest. Jest. Jest flash.
Wiesz, na ósmym już.
A.
A nie na 12 dopiero?
Nie, na ósmym. Wymagany poziom przywoływacza ósmy.
A było kiedyś od chyba większego levela, mi się wydaje.
Tak, od 12.
<laughs> Jak on by nie miał flesza, to bym się posikał chyba, nie?
To by się tu fajnie nabijali, nie?
A.
Ja idę mid jak coś.
I ja mam iść supporta.
Pięknie, kurwa.
To lepiej niech on idzie Nidalką na supporta, a ty idź kurwa na ADC, KiPeR, bo inaczej tego nie
Nie no dobra, ja...
No, o.
będzie ciężko.
Dobra.
Ej, ile kosztują prezenty, żeby komuś wysłać RP?
A co mi chcesz wysłać?
Dwie dychy.
Ile kosztuje?
500.
Dwie dychy.
<laughs>
Ja mam 400.
Masz na linii pedała.
Ale to może skina komuś wysłać.
Ale ten, no, o właśnie.
Kinget, kurwa, tu się pad zmieniało tak, że chuj, nie? Kinget to jest ten, co smród, kurwa, za sobą niesie, nie?
<laughs> Bo się go nie da.
Tak.
O, tu znam gnoja. O, ta jest Lux, Lux.
To będzie ciekawa gra.
A Kazikiem też lubię grać. Skurwysyn jest spoko, ziomek.
<laughs>
Ale chyba... Ej, ale... Kazik nerfa dostał, nie?
Ej, kurwa, bo sąsiadów obudzę.
Rozjebałeś mi system teraz.
Ja pierdolę.
Ej, kurwa, jak oni mają Blitzcranka, to wiecie co będzie. Kurwa.
Czekaj, Blitzcrank, który to był?
Ej, mogę iść nią pod AP na mida?
Możesz.
Ja idę Afelisinem do dżungli.
Blitzcrank.
Krystian, weź jakąś Katarinę albo coś, żebyśmy to wygrali.
O
Dianę weź.
Dianę pikuj.
kurwa,
No
Dianę pikuj.
Blitzcrank to jest...
właśnie chcę Dianę piknąć.
Ej,
Dianę pikuj.
Pikuj
No, Dianę weź.
Blitzcrank to jest ten, co łapą tak napierdala, nie?
Dianę, Ania idzie.
I stunuje.
Nie.
Nie, blisko nie
Nie, co przyciąga.
On nie ma stuna.
stonuje.
No to przyciąga jeden chuj tam.
Łapie cię ta dupa jedynie.
No.
A Fizz nie będzie
Pamiętaj była.
Nidale, build.
dobry?
Nie, weź tą Dianę, bo ty ją dobrze grasz.
Pamiętaj była, dzida i koniec.
Jaki by tu builda wziąć najlepiej, ty?
Od nowa HP.
My ci powiemy, my ci powiemy.
Kurwa, dobra.
Ja bym nie słuchał.
Tylko była pamiętaj.
Kiper ci powie.
Kiper, żeby ci... Ej, Kiper, żeby ci miejsca na dysku nie brakło. <laughs>
<laughs>
Ej, kurwa, no.
Ale kurwa, co oni tak w chuja lecą długo?
Ty weź heala, idioto, a nie barierę.
Nie, bo dwa heale, będą mniej się
Jak on ma heala.
No dwa heale będzie gitara.
leczyć.
Kurwa, i leczysz się drugim połowę.
Nie, właśnie, co drugi heal, mniej, mniej. No. Lepiej, lepsza bariera.
Krystian jeszcze jest kurwa w drugim patchu.
No to mogliście odwrotnie wziąć, on mógł wziąć barierę, bo ten, a ty heala.
Jak on miał wziąć barierę, jak on gra na suporcie?
No i co z tego?
No i co on miał grać z barierą na Ja pierdolę.
No jasne, kurwa.
A kurwa, ja pierdolę, nie gram supporta. To jest najbardziej chujowa kurwa ten. Będę kurwa ci pomagał, to ty mi masz mi pomagać, kurwa, ja nie chcę.
Dobra. Dobra, grasz AD carry, ale nie bij minionów.
Będę właśnie napierdalał mi no. Kurwa.
To będzie ciekawa gra. <laughs>
Ja już nie mogę.
Ja chcę se level wyjebnąć. Kurwa, wyszatajski bokser.
Ej, chłopaki, ja wam coś teraz powiem, a jebniecie, jebniecie, nie? Kha'Zix ma 28 level, Blitz ma 28, Lux ma 26, Singed ma 29, a Tristana jest Silver 5 i ma 79 punktów.
O. Ja pierdolę.
No, czyli kurwa będziemy musieli fokusować Silvera, kurwa, i tak.
O kurwa.
<laughs> Ale będzie wesoło jak chuj. Ej, będzie w chuj wesoło.
Bardzo, kurwa. Nie wiem, kto gra u nas na
Czekajcie, idę sobie coś do picia.
Ja pierdolę, kto
dżungli, kurwa.
Ej, czekajcie, ja se idę włączyć jakiegoś pornusa na telefonie, będę se oglądał i grał.
kurwa. Zanim to się kurwa załaduje, to ja zdążę...
Co była zdążysz?
Kurwa, zdążę se dwa razy szczepać.
Była w ogóle... Powiedz wszystkim dzień dobry.
Dobra.
Powiedz dzień dobry, była.
Siema.
Będziesz kurwa tym.